Kanał YouTube Ku Bogu oraz wydawnictwo Ad Deum przedstawiają audiobook zrealizowany na podstawie książki Sługi Bożej Luizy Piccarrety w tłumaczeniu Anny Ciepielewskiej-Januszka, zatytułowany dwadzieścia cztery godziny męki Jezusa Chrystusa. Czyta Igor Nadolski. Produkcja i realizacja kanał YouTube Ku Bogu. Jak Jezus przed męką zechciał pobłogosławić matkę swoją. Byłam pogrążona w myślach, kiedy mój słodki Jezus przed swą bolesną męką zechciał udać się do matki, prosząc ją o błogosławieństwo. Pobłogosławiony Jezus zwrócił się do mnie tymi oto słowami. Córko, jakże wymowna jest to tajemnica. Poszedłem do matki, chcąc ją prosić o błogosławieństwo, dając jej tym samym okazję, aby i ona poprosiła mnie o nie. Czekało ją wiele bólu i to moje błogosławieństwo miało dodać jej siły. Ja mam w zwyczaju najpierw prosić, ażeby potem dawać. Moja mama natychmiast to zrozumiała. Rzeczywiście. Zanim mnie pobłogosławiła, wcześniej sama poprosiła o błogosławieństwo z mojej strony, a zatem pobłogosławiona przeze mnie udzieliła mi następnie swojego błogosławieństwa. Ale to nie wszystko. A żeby stworzyć wszechświat, powiedziałem fiat i tym jednym fiat uporządkowałem i upiększyłem niebo oraz ziemię. Stwarzając człowieka, mój wszechmocny oddech tchnął w niego życie.
U progu męki chciałem pobłogosławić Matkę moim wszechmogącym i życiodajnym słowem. Jednak nie tylko ją błogosławiłem, przyznając jej pierwszeństwo, za jej pośrednictwem błogosławiłem wszystkie stworzenia, każdą myśl, działanie, słowo. Błogosławiłem wszystko to, co miało służyć stworzeniu. Tak jak mój wszechmogący fiat stworzył słońce, i to słońce, które nie tracąc na jasności i cieple jest dla wszystkich, dla każdego śmiertelnika i podąża za swoim kursem. Tak samo moje wszechmogące słowo, błogosławiąc, będzie błogosławić zawsze, zawsze. Nigdy nie przestanie udzielać błogosławieństw, podobnie jak słońce, nigdy nie przestanie oświetlać wszystkich stworzeń. Jednak to nadal nie wszystko. Dzięki błogosławieństwu chciałem odświeżyć wartość stworzenia. Chciałem wołać do Ojca mojego w niebie o błogosławieństwo, by przekazać stworzeniu moc. Chciałem błogosławić w imieniu moim i Ducha Świętego, ażeby przekazać mądrość i miłość i w ten sposób odnowić pamięć, rozum i wolę stworzenia, czyniąc z niego Pana wszystkiego. Wiedz jednak, że dając jednocześnie wymagam. Moja droga mama zrozumiała to i natychmiast mnie pobłogosławiła. I to nie tylko w swoim imieniu, lecz także w imieniu wszelkiego stworzenia. A gdyby tak wszyscy mogli ujrzeć to moje błogosławieństwo, dostrzegliby je w wodzie, którą piją, w ogniu, przy którym się ogrzewają, w spożywanym pokarmie, w bólu, który ich przejmuje, w szepcie modlitwy, w wyrzutach sumienia, w upadku. We wszystkim słyszeliby moje wszechmocne, niestety niesłyszalne słowo, które brzmi: błogosławię Cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Błogosławię Cię, żeby Ci pomóc, bronić, wybaczyć, pocieszyć. Błogosławię Cię, ażeby Cię uświęcić. Stworzenie zaś, odwzajemniając moje błogosławieństwo, błogosławiłoby mnie we wszystkim. Skutkiem mojego błogosławieństwa jest Kościół. Pouczony przeze mnie odzwierciedla mnie i błogosławi we wszystkich okolicznościach, w sprawowaniu sakramentów czy czymkolwiek innym. Pierwsza godzina od piątej do szóstej po południu.
Jezus żegna się ze swoją Najświętszą Matką. Modlitwa odmawiana przed każdą godziną. O Panie mój, Jezu Chryste, padam na kolana w Twojej boskiej obecności. Błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie przyjąć do bolesnego rozważania dwudziestu czterech godzin, podczas których z miłości do nas zechciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień w trakcie rozważania godziny pierwszej. Jeśli zaś chodzi o godziny, których nie mogę zgłębiać, ofiaruję Ci wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić, bądź to na pełnienie moich obowiązków, bądź na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby była ona z pożytkiem dla mnie i dla wielu, tak jakbym rzeczywiście wykonała to, co z największą pobożnością pragnęłabym uczynić. Tymczasem dzięki Ci składam, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia z Tobą. Aby jeszcze więcej podobać się Tobie, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, łącząc się cała z Twoją wolą i z Twoją miłością. Wyciągam też ramiona, by Cię objąć. Kładę głowę na Twym sercu i zaczynam. O niebiańska Mamo, zbliża się godzina rozstania. Przychodzę zatem do Ciebie. O Matko, daj mi swą miłość, zadość uczynienia. Daj mi swój ból, ponieważ razem z Tobą chcę podążać krok w krok za uwielbionym Jezusem. A oto nadchodzi Jezus. Ty zaś, z sercem przepełnionym miłością, biegniesz Mu naprzeciw. Jednak widząc Go tak pobladłym i zasmuconym, serce ściska ci się z bólu, słabniesz i niemal upadasz u Jego stóp. O moja słodka mamo, czy wiesz, dlaczego ukochany Jezus przyszedł do ciebie? Przyszedł, żeby po raz ostatni się z tobą pożegnać, powiedzieć ci ostatnie słowo, żeby otrzymać twój ostatni uścisk.
Matko, tulę się do Ciebie z czułością, do jakiej zdolne jest to moje biedne serce. Tak iż przyciśnięta i przytulona do Ciebie, ja również będę mogła być trzymana w objęciach przez umiłowanego Jezusa. Wzgardzisz mną może? Czyż nie jest pociechą dla Twojego serca mieć blisko siebie duszę, która dzieli Twoje boleści, uczucia i zadośćuczynienia? O Jezu, w tej tak bolesnej dla Twojego najczulszego serca godzinie udzielasz nam nauki o synowskim i pełnym miłości posłuszeństwie wobec swojej mamy. Co za słodka harmonia łączy Ciebie z Maryją. Co za delikatny czar miłości, która wznosi się aż do tronu przedwiecznego i roztacza się, przynosząc zbawienie wszystkim stworzeniom na ziemi. O moja niebiańska mamo, czy wiesz, czego oczekuje od Ciebie umiłowany Jezus? Niczego innego, jak tylko ostatniego błogosławieństwa. Prawdą jest, że z każdej cząstki Twojej istoty nie płynie nic innego, jak tylko błogosławieństwo i uwielbienie dla Stwórcy. Jednak Jezus, żegnając się z Tobą, chce usłyszeć słodkie słowa: błogosławię Cię, o Synu. I to błogosławię Cię usuwa z jego uszu wszelkie bluźnierstwa i spływa słodko i łagodnie do jego serca, jakby Twoim błogosławię Cię przysłaniał wszystkie zniewagi doznane od stworzeń. Ja także przyłączam się do Ciebie, o słodka mamo, na skrzydłach wiatru pragnę oblecieć niebo, ażeby prosić Ojca, Ducha Świętego i wszystkie anioły o błogosławie Cię dla Jezusa i w ten sposób przekazać Mu ich błogosławieństwo. A tu na ziemi pragnę dotrzeć do wszystkich stworzeń i prosić każde usta, każde serce, każdy krok, każdy oddech, każde spojrzenie i każdą myśl o błogosławieństwo i głoszenie chwały Jezusa. A jeśli by nikt nie chciał mi ich dać, zamierzam uczynić to w ich imieniu. O cudna mamo, po wielokrotnym przemierzeniu przez stworzy, ażeby prosić Trójcę Przenajświętszą, anioły, wszelkie stworzenie, blask słońca, zapach kwiatów, morskie fale, każdy podmuch wiatru, każdą iskrę ognia, każdy drżący wiatrem liść, migotanie gwiazd, każde drgnienie natury o błogosławię Cię dla Jezusa. Przychodzę do Ciebie i łączę moje błogosławieństwa z Twoimi.
Moja najczulsza mamo, widzę, że doznajesz pocieszenia i odczuwasz ulgę, a wszystkie moje błogosławieństwa zanosisz Jezusowi jako zadośćuczynienie za bluźnierstwa i obelgi rzucane na Niego przez stworzenia. Gdy Ci to wszystko ofiarowuję, słyszę Twój drżący głos, który mówi: Synu, pobłogosław także i mnie. O mój uwielbiony, razem z Matką pobłogosław także i mnie. Pobłogosław moje myśli, moje serce, moje ręce, moje kroki, moje uczynki, a wraz z Twoją Matką wszelkie stworzenie. O Matko moja, wpatrując się w zbolałe oblicze Jezusa, blade, smutne, udręczone, odżywa w Tobie pamięć o cierpieniu, które stanie się wkrótce Jego udziałem. Przeczuwasz, że oblicze Jego będzie opluwane i błogosławisz Mu. Głowę przebitą cierniami, przewiązane oczy, biczowane ciało, ręce i stopy przebite gwoździami. Dokądkolwiek On zmierza, Ty kroczysz za Nim, błogosławiąc Go. Ja również razem z Tobą towarzyszę Mu. Gdy Jezus będzie smagany biczami, przebijany gwoździami, policzkowany, ukoronowany cierniem, wszędzie znajdzie razem z Twoim również i moje. Błogosławię Cię. O Jezu, o Matko, współczuję Wam. Wasz ból w tych ostatnich chwilach jest ogromny. Zdaje się, że jedno serce wyrywa drugie. O Matko, oderwij moje serce od ziemi i przywiąż mocno do Jezusa, ażeby złączone z Nim mogło dzielić Twoje, Matko, boleści. I podczas gdy tulicie się do siebie, obejmujecie, wymieniacie ostatnie spojrzenia, ostatnie pocałunki, ja, znajdując się pomiędzy waszymi sercami, mogę otrzymać wasze ostatnie pocałunki i uściski. Czyż nie widzicie, że pomimo mojej nędzy i oziębłości nie mogę bez was żyć? Jezu, mamo, przytulcie mnie mocno do siebie. Dajcie mi waszą miłość i wolę. Przeszyjcie strzałami moje biedne serce. Obejmijcie mnie ramionami. Razem z Tobą, najczulsza Matko, chcę podążać krok w krok za ukochanym Jezusem, ażeby dać Mu pocieszenie, ulgę, miłość i zadośćuczynienie za wszystkich.
O Jezu, razem z Twoją mamą całuję Twoją lewą stopę, błagając o przebaczenie dla mnie i dla wszystkich stworzeń, ilekroć nie zmierzaliśmy ku Bogu. Całuję Twoją prawą stopę, wybacz mnie i każdemu, ilekroć nie szliśmy drogą doskonałości, jakiej od nas oczekiwałeś. Całuję Twoją lewą rękę, daj nam Twoją czystość. Całuję Twoją prawą rękę, pobłogosław bicie mojego serca, moje myśli, uczucia, ażeby wzmocnione Twoim błogosławieństwem mogły się uświęcić. Wraz ze mną pobłogosław wszystkie stworzenia i przypieczętuj tym błogosławieństwem zbawienie ich dusz. O Jezu, obejmuję Cię razem z Twoją mamą, a całując Twoje serce, proszę Cię, ażebyś umieścił moje serce między Waszymi sercami, by nieustannie mogło się posilać Waszą miłością, Waszym bólem, Waszymi uczuciami i pragnieniami oraz Waszym życiem. Modlitwa dziękczynna odmawiana po każdej godzinie. O mój uwielbiony Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie męki, abym Ci towarzyszyła, zatem przyszłam. Wydawało mi się, że widzę Cię zbolałego i udręczonego, jak modlisz się, wynagradzasz krzywdy, cierpisz oraz upraszasz zbawienie dusz najbardziej czułymi i wymownymi ze słów. Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim, teraz zaś czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię, gdyż muszę się oddalić, by zająć się codzienną pracą. Tak, o Jezu, dziękuję, powtarzam tysiąc tysięcy razy, chwalę Cię i błogosławię za wszystko to, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego z nas. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy Twój oddech, bicie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą gorycz i upokorzenie, które zniosłeś. Za wszystko, mój Jezu, dzięki Ci składam i błogosławię Cię. O Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw w taki sposób, ażebym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie do serca swymi najświętszymi rękami i pobłogosław każdą cząstkę mojej istoty tak, aby nie mogło wydobyć się ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.
Dlatego zdaję się na Ciebie w podążaniu za Tobą. Co więcej, Ty sam będziesz się mną posługiwał, a ja od teraz pozostawiam moje myśli przy Tobie, aby bronić Cię przed nieprzyjaciółmi. Oddech mój oddaję, by Ci towarzyszył. Moje bicie serca, by mówić Ci zawsze kocham Cię i odpłacić Ci miłością, której inni odmawiają. Oddaję krople mojej krwi, ażeby zadośćuczynić i zwrócić Ci honor i szacunek, których wrogowie Twoi poprzez przezwiska, opluwanie i policzkowanie chcą Cię pozbawić. Całą sobą pragnę Cię strzec. Mój ukochany, pomimo obowiązków pozostaję w Twoim sercu, boję się je opuścić. Ty mnie w sobie zatrzymasz, nieprawdaż? Bicie naszych serc będzie się wzajemnie rozumieć, stopi się w jedno, aby dać mi życie, miłość oraz nierozerwalną łączność z Tobą. Mój Jezu, jeśli byś spostrzegł, że mam zamiar uciec od Ciebie, niechaj Twoje bicie serca przyspieszy w moim. Niechaj Twoje dłonie przycisną mnie mocniej do Twego serca. Niechaj patrzą na mnie Twoje oczy i cisną błyskawice ognia, ażebym, czując Cię, natychmiast powróciła do zjednoczenia z Tobą. O mój Jezu, proszę o boski pocałunek. Obejmij mnie i pobłogosław. Ja całuję Cię w najsłodszym Twoim sercu i w Tobie spoczywam.